W nowy rok szkolny wchodzimy bardzo dynamicznie i na te niepewne czasy przygotowaliśmy również niezwykłą ofertę edukacyjną. Od teraz szkoły i przedszkola mogą skorzystać z tych z trzech wariantów zajęć edukacyjnych. Mogą przede wszystkim odwiedzić nas na naszej lekcji w eksperymencie, gdzie mamy aż dwadzieścia rodzajów różnych zajęć edukacyjnych. Jeżeli ktoś nie ma możliwości odwiedzić nas w Centrum Nauki, to oczywiście jest możliwość jeszcze opcji drugiej, skorzystać z lekcji online z eksperymentem. Tutaj łączymy się poprzez popularne, znane narzędzia do komunikacji online. Klasa widzi nas na rzutniku bądź tablicy multimedialnej u siebie w sali. My natomiast klasę widzimy w, naszym, w naszej sali laboratoryjnej. I tutaj łączymy się z nimi, dyskutujemy, podsumowujemy, prowadzimy doświadczenia. Uczniowie w tym samym czasie prowadzą doświadczenia u siebie w klasie, są prowadzeni krok po kroku przez naszego edukatora. Oczywiście jest jeszcze opcja trzecia. Można oczywiście zaprosić eksperyment do szkoły, gdzie przyjedziemy z całym naszym wyposażeniem, szkłem laboratoryjnym, odczynnikami i aktywnie przeprowadzimy taką lekcję z uczniami.
Nasze zajęcia są tak przygotowane, żeby albo wprowadzały na przykład elementy grywalizacji, albo są fabularyzowane, więc dzieci też w zależności od ich wieku bardzo dobrze się bawią. Bardzo często po prostu nawet nie wiedzą, że tak naprawdę przerabiają to, co mogłyby przerobić z podręcznika. Myślę, że to jest taka główna siła, że to jest dobra zabawa, to jest coś oryginalnego dla tych dzieci i młodzieży, co, czego nie mają na co dzień w szkole.